Dobry wieczór, witam serdecznie na kanale W Świecie Króla Myśli na playliście Ciekawostki. Moi drodzy, nie miałem nawet zamiaru dzisiaj e, siadać przed komputerem i przed kamerą tym bardziej e, i nagrywać jakiegokolwiek filmu, ale trafiłem w internecie na materiał, który hmm, bardzo mnie zaintrygował i myślę, że zaciekawi także takich poszukiwaczy prawdy, jakim ja jestem, takich ciekawskich, może tak to ujmijmy. Takich ciekawskich jak ja. Artykuł znajduje się na portalu Inne Medium. Inne medium kropka p l. Inne medium kropka p l. A zatytułowany jest Czy piramidy z Gizy przetrwały biblijny potop? Hmm, ciekawe, prawda? Eee, Mojżesz o piramidach zupełnie nic nie wspominał, a przecież był w Egipcie. Dlaczego nie wspominał? Dobre pytanie, na które nie ma odpowiedzi. Ale autor tego artykułu zapytuje, czy piramidy już były jeszcze przed potopem, czyli długo przed Mojżeszem. Dobre pytanie. My tutaj e, dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku odkrywamy historię Ziemi, często będąc zaskoczonymi wynikami tych odkryć. Posłuchajcie, o czym piszą w tym artykule. Płaskowyż Gizy, położony nieopodal innych znanych zabytków starożytnego Egiptu, od zawsze intrygował badaczy. Jednak oprócz monumentalnych piramid i tajemniczego Sfinksa na tym terenie odkryto jeszcze jedną zaskakującą cechę. Ślady erozji. Sugeruje to, że potężne budowle mogły przez długi czas pozostawać pod wodą, co czyni je, co czyni je jeszcze bardziej enigmatycznymi i starożytnymi. Czyżby więc były wybudowane przed potopem? A jeżeli tak, to przez kogo? Dobre pytanie. Płaskowyż Gizy, znany przede wszystkim z monumentalnych piramid i majestatycznego Sfinksa, kryje w sobie jeszcze jedną równie fascynującą tajemnicę. Ślady sugerujące, że starożytne budowle mogły być kiedyś zanurzone pod wodą. Niezwykłe odkrycie archeologów Sherifa El Morsi i Antoine Gigal, którzy przez lata prowadzili badania na nekropolii w Gizie, wzbudziło zdumienie w społeczności naukowej. Ich prace dotyczyły dowodów na to, że obszar ten mógł być zalany przez potężną falę przypływową, co zmieniłoby dotychczasowe postrzeganie historii tego miejsca. Moi drodzy, jeśli piramidy przetrwały potop, to może były wybudowane nie przez ludzi, ale przez kogo? Przez Nefilim, o których to wspomina Biblia. Ale to tylko taka teoria, taka myśl, która mi się teraz nasunęła. Sami przemyślcie to i dojdźcie, dojdźcie do własnych wniosków. W oparciu o zgromadzone dowody niektórzy naukowcy spekulują, że płaskowyż Gizy mógł być częścią rozległej laguny, która w pewnym momencie historii całkowicie zatopiła pozostałe kompleksy, w tym piramidy i Sfinksa. Jednak nie wszyscy badacze podzielają tę teorię, argumentując, że odkryta skamieniałość mogła być jedynie częścią pierwotnego wapienia, który uległ erozji na przestrzeni wieków. No, można i tak, ale poczytajmy dalej. Szczególnie intrygujące jest odkrycie skamieniałości echinoda, echinoida, czyli jeżowca morskiego, które są stworzeniami żyjącymi w stosunkowo płytkich wodach. Fakt, że skamieniałość ta została znaleziona w doskonałym stanie i z drobnymi szczegółami, wskazuje na to, że mogła ona skamienieć się stosunkowo niedawno, podważając teorię o długotrwałej erozji wapienia jako wyjaśnienie obserwowanych na płaskowyżu zmian. A jednak... Pomimo licznych teorii i hipotez dotyczących historii płaskowyżu Gizy, tajemnica ta pozostaje nierozwiązana. Nowe odkrycia rzucają światło na potencjalnie znacznie wcześniejsze pochodzenie piramid i Sfinksa, sugerując, że mogły one powstać w czasach, kiedy klimat i krajobraz Egiptu różniły się znacznie od dzisiejszych. Badacze takie jak doktor Robert Schoch, który już w latach dziewięćdziesiątych, który już w latach dziewięćdziesiątych sugerował, że Wielki Sfinks mógł powstać znacznie wcześniej niż przypuszczano, wnoszą do dyskusji argumenty oparte na erozji wodnej oraz innych znaleziskach geologicznych, paleontologicznych, które mogą przesuwać datowanie tych struktur nawet o tysiąclecia wstecz. To jeszcze raz zadam pytanie. Jeśli nie ludzie, jeśli te piramidy były przed potopem, to kto? Kto mógł dźwigać te kamienie, jeśli nie Nefilim? I dlaczego nie opisano tego w Biblii? No na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć. Spróbujcie w komentarzach napisać własne przemyślenia na ten temat. Historia płaskowyżu Gizy, pełna niewyjaśnionych zagadek i nieoczekiwanych odkryć, pozostaje jednym z najbardziej fascynujących tematów dla archeologów, geologów oraz wszystkich pasjonatów historii starożytnego Egiptu. Każde nowe odkrycie otwiera kolejne pytania dotyczące tej zagadkowej przeszłości, zachowując do dalszych zachęcając, przepraszam, do dalszych badań i poszukiwań. Ja również Was zachęcam do dalszych badań i poszukiwań prawdy o nas, prawdy o naszej planecie. Sam z coraz większą pasją mm, sięgam do właśnie tego typu nowinek, żeby sobie dla samego siebie i dla Was także odkryć to, jak naprawdę, jaka naprawdę była historia ludzkości i naszej planety. Tutaj ta moja wstawka o Nefilim niczego nie burzy w tej historii. Ona jest nawet logiczna, prawda? To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą e, ciekawostkę. Moi drodzy, zachęcam do komentowania, zachęcam do pisania swoich e, wniosków, swoich spostrzeżeń, swoich zrozumień tego tematu. Dodajcie lajki, jeśli możecie, wesprzyjcie mnie na portalu Patronite. To dla mnie bardzo ważne, żeby znaleźć sobie patronów e, swojej działalności internetowo-pisarskiej.